Czy jesteśmy w stanie progresować na mostku? Wiesz co, mostek jest to okres przejściowy pomiędzy jednym cyklem a drugim i w tym okresie powinniśmy się zregenerować. Wtedy tak ciężko nie trenujemy, odpoczywamy od treningu, od środków. Bardzo często ludzie, którzy wchodzą na mostek, wchodzą też z powodu gorszych wyników badań. Więc wtedy skupiamy się na profilaktyce i na tym, żeby po prostu ten organizm się zregenerował i był przygotowany do kolejnego cyklu. Więc w tym okresie tak naprawdę nie powinniśmy się skupiać na progresie, raczej powinniśmy myśleć o tym, żeby zachować to, co zbudowaliśmy, ale powiem Wam tak od siebie, że spotkałem się już nieraz z takim przypadkiem, w którym podopiecznemu, gdy wchodził do mnie na prowadzenie, zmniejszałem środki i to nawet o dobre 70% i okazało się, że zrobił życiowy progres, a to dlatego, że tak naprawdę te środki są tylko dodatkiem, a pamiętajcie, że tak naprawdę najważniejsza cały czas jest dieta i trening. Jeżeli nie jemy odpowiednio i odpowiednio nie trenujemy, to nawet na nie wiadomo jakich dużych dawkach nie zrobimy formy, więc czasami tak naprawdę lepiej jest zejść i skupić się na diecie, treningu i regeneracji.